Siemaneczko, z tej strony Trener Siwy, a to kolejny odcinek Eksperta w Ringu Ekstra. Moim gościem jest Patryk the Black Panther Akinyeye! Hopa, hop, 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 hop. Zapraszam do narożniczka. Dzień dobry, Patryku. W końcu, w końcu, długo to trwało.
No siemanko. W końcu, no mieliśmy ciągle problemy ze zdrowiem. No zdrowie mi się sypało, no ale w końcu zawitałem w te zajebiste progi.
Skromne, skromne progi, witam Cię serdecznie. Słuchaj stary, jak już jesteśmy, okoliczności są wyjątkowe, ponieważ na ostatniej swojej walce, kiedy to było tydzień temu,
Tydzień temu, no, tydzień, jeden dzień.
pierdolnąłeś knockout roku, nie? Po prostu tak wiralowy knockout, odbiło to się szerokim echem. Opowiedz o tym, bo wyszło to zajebiście, nie?
Ej, znaczy powiem ci, mordeczko, że ja nie wiedziałem, że to pójdzie w ten sposób. No jest dla mnie to wymarzony knockout, który otworzył przede mną furtki w różnych miejscach. Stało się to na tyle medialne, że do nas dzwonił do mnie nawet kanał sportowy, w którym no, miałem wywiad. No świetna sprawa, świetne uczucie, świetna sprawa, rzecz, która się mi chyba już w życiu nie powtórzy, bo nie dość, że to jest 1 do 1 scena z filmu, kojarzysz, prawda, ten film, czyli scena 1 do 1.
Tak.
Druga rzecz, taka wiralowy knockout. No dla mnie coś pięknego, mało tego, wyszedłem do tej walki z kontuzją. Tydzień wcześniej miałem już odpuścić, bo to się stało tydzień wcześniej podczas sparingu, naderwałem więzadło. Nie mogłem siadać, nie mogłem chodzić, dopiero po blokadzie zacząłem się ruszać. Cała rodzina, znajomi w sumie też u mnie w klubie mówili, żebym zrezygnował, no bo to jest zbyt ryzykowne, żebym naderwał całkowicie. No i miałem taką, to można powiedzieć, że to była scena jak z filmu, miałem, wiesz, mętlik myśli. Zrezygnować dla zdrowia, czy jednak zaryzykować i może się uda. I patrz, zaryzykowałem, więc taka jakby...
No i było warto, nie?
Nie namawiam was, moje mordeczki, żeby w razie czego ryzykować, bo to się może skończyć w różne sposoby. Natomiast czasami warto podjąć to ryzyko, bo nie wiecie, czy może akurat to będzie wasz dzień. Ten dzień był akurat mój.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Nie piję szampana.
No i teraz będzie czas na szampana. Powiedz mi, dobra, w ogóle jak to się wydarzyło? Bo ja to widziałem generalnie i co? No to początek walki, ninja wchodzi niczym ninja gwiazdą.
Tak. Znaczy nie, zaczął obrotówką. To pierwsze, co była pierwsza akcja, to była obrotówka, którą nie trafił.
Zrobiłem dystans, no i później kolejny jego pomysł to była taka ta gwiazda, to była taka ala capoeira, gdzie później mi wysłał filmik w prywatnej wiadomości, gdzie znokautował w ten sposób chłopaka, mówił, że to często ta akcja mu wchodziła. No ale tym razem <laughs> nie, tym razem nie weszło.
Nie tym razem, nie tym razem.
Wiecie co, błąd jest taki, że to był początek walki, 10. sekunda. W tym momencie mamy 100% fokusu. No nie oszukujmy się, jesteśmy w 100% skoncentrowani, widzimy praktycznie każdy cios. Ja rozumiem gdzieś tam w drugiej rundzie, pod koniec drugiej rundy, gdzieś tam trzecia runda, kiedy już jest zmęczenie, kiedy już te błędy częściej wchodzą. Nie na początku, kiedy jesteśmy w 100% sfokusowani i ten cios był dla mnie bardzo widoczny. No i pięknie to weszło w tempo. Mój sierp, który też jest znany, mam tą siłę ciosu w tej lewej ręce. No i ten sierp pięknie wszedł.
No powiem ci szczerze, stary, z drugiej strony, no kurwa, ostatnią rzeczą, jaką bym się spodziewał na początku walki, że ktoś mi pierdolni gwiazdę, nie? Więc tak może to miał, wiesz, element zaskoczenia, wiesz, o co chodzi, nie?
Tak, stary, ja różnych rzeczy się spodziewałem. High kicków, obrotówek, wszystkiego. <laughs> Ale no nie, to nie, że to się z niego śmieje, no po prostu podjął głupią decyzję, ale wiesz co, też moim zdaniem była to presja społeczeństwa, tego, że on na filmach był znany z tych ekwilibrystycznych uderzeń, z tych obrotówek. Gdyby walczył normalnie, robiłby lewe, prawe kopnięcie, myślę, że ludzie by powiedzieli, gdzie są te magiczne obrotówki. Chciał coś pokazać innego, chciał się troszeczkę, ja wiem, pobawić, no myślał, że to wejdzie. Ta presja może była na tyle duża, że chciał to pokazać, no i pokazał, no niestety z drugą stroną współczuję mu, bo spadł na niego ogromny hejt. Ogromny hejt pod każdym jego obecnie filmem, no ludzie go nie zostawiają pod nim suchej nitki.
Choć z drugiej strony przyznaj, że większość, podejrzewam, że wszyscy ci ludzie, którzy tego hejtują, którzy wypisują te brednie, żaden z nich by kurwa do tej klatki nie wszedł, bo by się zesrał.
Oczywiście, że tak. No, internet, siła internetu teraz polega na tym, że w internecie można wszystko powiedzieć, internet wszystko wybacza i można praktycznie powiedzieć wszystko o zawodniku.
No i... No.
Natomiast w twarz żaden by to nie powiedział.
No. Wydaje mi się, że takim właśnie tego typu komentarzami nie ma co się, wiesz, sugerować, bo są ludzie, którzy nie mają pojęcia, o czym piszą, nie?
No, tak, ale wiesz, jak masz takich już komentarzy 2000, to <laughs> łatwo powiedzieć, nie czytaj komentarzy.
No.
Sam do niego powiedziałem, nie czytaj komentarzy, no ale sam wiem, że ciężko jest nie czytać komentarzy, w szczególności załóżmy 2000 komentarzy, które jest pod każdym filmikiem.
Ciężko.
Wstawił ostatnio jakiś nowy film, no i ludzie no nie zostawiają po nim suchej nitki. Na przykład ciężko się to ogląda po tym, <laughs> co widzieliśmy po ostatniej.
No, internet nie bierze jeńców, nie?
Nie, współczuję. Natomiast gdyby to weszło, to o mnie by tak pisali, prawda? Z drugiej strony, pewno ja bym to miał.
No właśnie.
No, dokładnie tak.
Każdy ma swoją grę do zrobienia. A my jedziemy dalej. Raz, dwa, hop.
No to mój drogi, powiedz mi, jak się zaczęła twoja przygoda ze sportami walki?
Dosyć ciekawa historia. Już mówię, miałem wtedy 19 albo 20 lat. Trenowałem wtedy, byłem typowym takim, wiecie, może nie koksem z siłowni, ale tylko siłóweczka, taki spięty, wielki kark. Ważyłem prawie koło stówy. Chciałem być kulturystą, bo wszyscy wtedy by chcieli być, wiesz, kulturystami na siłowni. I miałem takiego ziomka, który mówi, chodź Patryk, tam zrobię ci tarczę. Spodobały mi się te pierwsze tarcze. Zabrał mnie do Łodzi, do Berserkers Team. No i byłem największy tam ze wszystkich. Myślałem, że ja tam będę ich tam wszystkich kosił. No i wtedy dowiedziałem się smutnej prawdy, <laughs> że mięśnie nie walczą. Dostawałem tam takie wpierdziel od każdego. I wtedy stwierdziłem, czas zrzucić tą masę mięśniową i zacząć trenować sporty walki. Zacząłem trenować już właśnie tam w wieku 20 lat sporty walki, tam kickboxing. Jednak oprócz sportu walki była rzecz, która równie mocno mnie ciągnęła, były to imprezy i dziewczyny. <laughs> Tak więc nie było to regularne. Gdzieś tam miesiąc byłem na macie, 2 miesiące imprezowałem, znaczy nie, że ciągiem imprezowałem, ale wiecie o co chodzi. Impreza tam gdzieś tam co weekend. Byłem imprezowiczem w wieku tam 20 lat, tak więc nie mogę tego powiedzieć, że to były regularne treningi, ale od tego się gdzieś tam zaczęło. Natomiast już stricte regularnie to jest od 4 lat już mocno, mocno regularnie sporty walki i to się stało już moim takim życiem. Czyli gdzieś tam zalążek był w wieku 19-20 lat, już tam liznąłem te sporty walki, ale z racji mojego hulańczego trybu życia wcześniej nie można było, wiesz, jak się imprezy łączą ze sportami. No, <laughs>
No cóż ci by powiedzieć, no może to nie koliduje, ale na pewno idzie w parze, nie?
dokładnie, no i po prostu te treningi nie były regularne, natomiast stricte regularnie już 4 lata, mocne treningi, zero imprez praktycznie, zero alkoholu, zero używek, poza jakąś tam jedną zieloną. <laughs>
<laughs> Jak z tym? <laughs> Powiedz mi, dobra, a walki, pierwsze walki,
Pierwsza walka, my się chyba na niej poznaliśmy, amatorska, 10 lat temu, Muay Thai to była bodajże, to była Muay Thai, tak, Muay Thai, o, kohorta, tak, Kałat.
to było tak, w Środzie Wielkopolskiej, tak, KO Art to się nie wiem, czy wtedy nazywało już KO Art,
Moja pierwsza walka, na której trzęsły mi się nogi od samego przed wejściem do ringów, bałem się niesamowicie, no, zero doświadczenia tam, no, coś tam popukałem i od razu wszedłem na ring, na przetarcie. Trener Grzegorz wtedy miał podejście, żeby jak najbardziej się obijać, żeby poznać tą, bardzo fajne podejście, bo też fajnie się obijać. No może troszeczkę powinien mieć większe doświadczenie, no przegrałem, to była jedyna moja przegrana walka poza Patrykiem Proszkiem, amatorska. I jakieś tam doświadczenie cenne wyciągnąłem. Czyli to była moja pierwsza walka amatorska, później kolejne dwie amatorskie, to były w Pretorium. Pretorium prowadziło Rympał na Fyrtlu.
Rympał na Fyrtlu.
To były wygrane walki, no i później od razu przeszedłem na zawodowstwo.
Walka Silesian MMA. Dostałem telefon 3 dni przed walką, że wypadł rywal i czy nie chcę podjąć wyzwania, ale to było super, ponieważ bez jakiegokolwiek zaplecza, ile miałem? Dwie walki amatorskie, MMA 0, nie miałem żadnej walki amatorskiej w MMA, dostałem propozycję walki zawodowej MMA po pół roku treningu MMA.
No dobra, jak ta walka się skończyła?
W pierwszej rundzie przez knockout wygrałem.
No to pięknie.
Tak, no piękne wejście w sport, piękne pieniądze.
Najszybciej zarobione pieniądze.
<laughs> Nie, nie, właśnie nie, żartowałem, to było, walczyłem całą rundę, natomiast pieniądze, wiesz, domyślasz się, jakie są za pierwszą walkę.
Znamy realia, nie?
To było żartobliwie największe pieniądze, ale te pieniądze pięknie smakowały, bo wiesz, no to była pierwsza wygrana MMA, no wiadomo, pieniądze wtedy to były początkujące, więc mówię, to były pierwsze pieniążki. Później kolejna walka, świetna organizacja, myślę, że jedna z najlepszych w Polsce, Hybrid MMA.
Słyszałem coś, słyszałem.
<laughs> Słyszałeś o tej.
Słyszałem.
Walka miała być z Wujaszkiem Felicze, a dostałem Choińskiego, który dawaliście mi 20% około na wygraną szansę na tą walkę.
Który?
No, o ile nie mniej.
Nie byłeś faworytem, nie byłeś faworytem, jednakże...
No nie byłem. Jednakże udało mi się też wygrać przez knockout.
Nie, słuchaj, od razu, żebyśmy mieli jasność. Nie ma czegoś takiego, kurwa, udało mi się wygrać. Nie, stary, wygrałeś, zrobiłeś to tymi rękami, wiesz, o co chodzi. To nie jest, to jest tylko i wyłącznie, znaczy wiadomo, twoja zasługa, twojego teamu, tego.
Tak.
A to dzisiaj nic nie udało, stary, ty to po prostu zrobiłeś.
No, zrobiłem, tak.
Tak czy nie? Daję, więcej wiesz.
Wygrałem z Choińskim też w pierwszej rundzie przez knockout.
Ale tam była pizganinka niezła, no.
Pizganienka nie no ja wiesz, byłem z tego znany, chociaż ja teraz już chcę zmienić swój styl. Już nie chcę iść tak na wymiany, bo walka kolejna, zaraz trzecia. Co miałem? Z Proszek. Nie, czwarta mnie nauczyła tego, żeby już jednak nie iść. Z Proszkiem też troszeczkę. Kolejna walka, trzecia z Proszkiem, tak, walka z Proszkiem, z utytułowanym kickbokserem.
A też była mocna, też była mocna.
No to mnie troszeczkę pokazało, że jednak ta chłodna głowa, to doświadczenie daje swoje i nie wszystko jestem w stanie załatwić.
No ale też daliście walkę chyba wieczoru, co?
No mocno, no mocna pizganina i chyba też ludzie powiedzieli, że to była taka walka, która najbardziej lubiła.
Naprawdę.
Ogólnie moje walki, widzisz, takie show dosyć robią, jakby nie patrząc, robią, bo zobacz moją kolejną walkę, też wygraliśmy i to też była mordobicie z Fericze, prawda?
Oj tak, zdecydowanie. Tak jest.
Też powiedzieliśmy i ta walka mi troszeczkę dała do zrozumienia, że za dużo zdrowia zostawiam, wychodząc po prostu na wymiany, bo mój styl był taki, że po prostu rąbałem się, jak Wanderlei Silva chyba, on też tak się po prostu rąbał przez trzy rundy.
Mocno, bardzo mocno, bardzo mocno.
Wyszedłem na wymiany.
Ale faktycznie pokazaliście tam naprawdę mega, mega charakter. Mega się napierdzieliście, ale też my chcieliśmy w tej telewizji Polsat wtedy pokazać, bo wy tak naprawdę do końca freakami nie jesteście.
Tak.
Jesteście po prostu sportowcami znanymi z różnych tam innych rzeczy także, ale też pokazaliście, że w cudzysłowie te freaki potrafią odzywać się do siebie z szacunkiem, potrafią sportowo się napierdalać i nie trzeba przy tym robić jakieś, wiesz, otoczki, opluwać się i tak dalej.
Mhm. Tak. Mhm.
Niestety, znaczy no niestety, nie trafia to aż tak do szerokiej rzeszy odbiorców, ale cieszę się, że gdzieś tam dołożyliśmy my jako organizacja Hybrid 3 grosze, że wiesz, że pokazaliśmy, że i inne oblicze freaków, nie?
Tak. Oczywiście, oczywiście. No wiesz, tak jak mówiłeś, typowymi freakami nie jesteśmy, sportowcami, z dużym, dużym szacunkiem do siebie i daliśmy naprawdę fajną walkę. Wy jako Hybrid w ogóle też daliście mi fajną trampolinę do tego, że jestem teraz w innej organizacji, tam gdzie jestem. Gdyby nie wy, myślę, że w tej organizacji bym nie był.
No a z tym procentem to się dogadamy, nie?
Co? Z procent? <laughs>
Idziemy dalej, no? Raz, dwa. Pam, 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 o. Hop. Okej. Opowiedz mi, bo trenujesz w Ankosie niezmiennie, w najlepszym klubie MMA w Polsce.
Jest. Jest, my friend. Ja mam nadzieję, że to się nie zmieni, prawda?
Też mam taką nadzieję, bo są tam delikatnie, tak jest.
Prawie rację.
Ale twoim menadżerem jest?
Patryk Bandurski, pseudonim Bandura.
Opowiedz mi o tym, bo wiesz, ten świat jest dla mnie troszkę nieznany, chętnie posłucham.
Tak. No Bandura obecnie myślę, że jedna z najbardziej medialnych osób w Polsce, jeżeli chodzi o nie tylko świat freaków, znaczy nie świat freaków, youtuber, tak, o. Jeden z najbardziej znanych youtuberów w Polsce. Team Bungie, myślę, że jedna z najmocniejszych community też w Polsce. Ja do samego jakby Bungie nie należę, natomiast się z nimi fajnie trzymam, a Bandura jest moim menadżerem, reprezentuje mnie bardzo mocne plecy, więc naprawdę się cieszę, że jestem w tym teamie.
I teraz masz podpisany kontrakt z organizacją Prime.
Tak. Z Prime.
I kiedy zobaczymy Cię po raz kolejny w klatce?
Ja mam nadzieję, że za 3 miesiące przy kolejnej gali, natomiast we freakach nic nie jest pewne. Czasami się wylatuje z karty, więc mam nadzieję, że za 3 miesiące, natomiast nie jest to stuprocentowo potwierdzone. Więc nie mam jeszcze takiej konkretnej informacji.
No najpierw chyba musiałbyś troszkę popracować nad zdrowiem, bo mówiłeś przed programem, że...
Tak, no ale to jest miesiąc czasu. Miesiąc czasu wyleczę kontuzję, 4 tygodnie ręka, 4 tygodnie więzadła, <laughs> więc miesiąc bez treningu. Na obecną chwilę też jak jakiegoś tam super rywala w Afrykach nie muszę mieć przygotowania. Moja obecna forma, to, że jestem ciągle w treningu, myślę, że starczy na tych ludzi, co tam są w prime, więc...
A ostatnio gdzieś przeglądałem socjale i widziałem, że zaczepia Cię dość mocno w internecie Darolew.
<laughs> Daro Lew. No tak, mocno medialna osoba, jeżeli chodzi o friki. Tam miał 10 czy 11 walk w fejmie.
Po moim tam wiralu, który teraz szedł, no zaczepia mnie mocno w internecie. Już tak na początku się z tego śmiałem i było to dla mnie zabawne, ale jak już zaczyna nagrywać prawie codziennie, mnie obrażać, do tego ma te live'y prowadzi, też na live'ach o mnie gada niezbyt mocno, to już w pewnym momencie z takiego jakby żartu faktycznie zaczyna mnie denerwować i teraz już wiem, skąd się pojawiają faktyczne konflikty gdzieś tam we freak fightach. Bo zawsze tak gdzieś śmiałem się z tego, jak tam jakiś konflikt, ktoś ma z kimś konflikt, ale faktycznie, jeżeli ktoś cię wyzywa przez jakiś okres czasu, no to do tej osoby powoli zaczyna pojawiać się faktyczna złość i z chęcią bym go naprawdę wybił mu te freak fighty z głowy, gdybym go spotkał w ringu. Ale z racji tego, że moje umiejętności są dużo wyższe od niego, to na pewno nie przyjmę walki 1 na 1, tylko jakieś modyfikacje, albo 2 na 1, albo ja z przywiązaną ręką, żeby go jeszcze bardziej upokorzyć, bo po prostu wiesz, wygrana z nim, no sam byś jakbyś dostał kogoś słabszego dużo, sama wygrana z nim no, nie sprawiłaby ci radości, prawda?
Na pewno nie przyniosłoby satysfakcji, ale powiedz mi lepiej, bo ja jeśli chodzi o tematy freaków, jestem taki trochę zielony jak twój strój.
Jak mówisz, no?
Skąd w ogóle, skąd się ten Darolew wziął w ogóle, z czego on zasłynął, że on...
Niestety nie powiem ci genezy powstania Daro Lwa, jak on tam się zna. Ja już go poznałem, jak już tam zaczął walczyć na fejmie. Ja go znam od momentu, jakby właśnie jak już w tym fejmie się pojawił. I naprawdę tych walk miał dużo. Nawet niektóre miał spoko, no ale niektóre to szkoda gadać. Naprawdę niektóre to... Natomiast skąd się pojawił, nie mam pojęcia.
Dobra, słuchajcie, napiszcie w komentarzu, <laughs> skąd się wziął Darolew, bo ja nie mam pojęcia bladego, nie?
Darolew. Ja też. Ja też, więc z chęcią bym się dowiedział.
Dobra, a my jedziemy dalej. Raz, hop. I hopa. Bo ty tak trochę, w mojej ocenie przynajmniej, lawirujesz pomiędzy światem sportowców i światem tych freaków. Bo no jesteś fighterem z krwi i kości, trenujesz z zawodowcami, trenujesz jak zawodowiec, bijesz się, no bardziej w tych walkach freakowych, no teraz chyba przechodzisz zupełnie idziesz w tym kierunku.
Walkę freakową miałem jedną, tak na dwie, sorry. Fenicze, tak można to nazwać.
Ale że idziemy w tym kierunku, prawda?
Średnio. Tak.
Znaczy ja generalnie wydaje mi się, że wiem, dlaczego wybrałeś ten kierunek, ale może opowiedz o tym ty.
Nie no, prosta zasada. Po pierwsze, z racji tego, że gdzieś tam medialnie działam od jakiegoś czasu i gdzieś tam gram w serialach, w reklamach, w social mediach bardzo mocno, mocno działam. Czyli medialnie ja jakoś, nie mówię, że jestem super znany, ale medialnie jakoś działam. Połączyłem to z tym, że mogę się bić za lepsze pieniądze niż w walkach zawodowych, czyli medialność połączyłem z walkami, czyli coś, co lubię. No i wyszły friki, bo nie oszukujmy się, zarabiam tutaj dużo więcej niż zarabiałem, chociaż w hybrydzie też nie mogę powiedzieć, hybrid jest jedną z najlepiej.
No, maślisz tak, maślisz, ja nie wiem, ty chyba coś.
Nie, naprawdę, jeżeli mogę powiedzieć, no w hybrydzie źle nie zarabiałem. No, znasz moją stawkę, pamiętasz w hybrydzie?
Pamiętam.
No, źle
Pamiętam, ja układałem kartę walk, więc pamiętam.
<laughs> Więc źle w hybrydzie nie zarabiałem, natomiast we frikach zarabia się dużo więcej. To daje dużo mocniej bursta medialnego, nie oszukujmy się. Ja po jednej walce teraz w Prime też poczułem to i zobaczyłem, jak mi zasięgi wzrosły. Więc no nie oszukujmy się, już nie jestem najmłodszym zawodnikiem. Nie mam zamiaru zwojować świata i iść do KSW, aż takich aspiracji nie mam. Oczywiście chciałbym, ale znam swoje...
A właśnie, gdyby padła propozycja, dzwoni do ciebie tam Lewandowski albo Kawulski, mówi, słuchaj, jest walka w KSW z jakimś zawodnikiem z podobnym rekordem.
Tak.
Bierzesz czy nie bierzesz?
Biorę.
No w ciemno, nie?
Oczywiście, że biorę. Tak.
KSW to jest marka, to jest marka.
Nie mam aspiracji, by tam jakoś super walczyć w tym KSW i zwojować w KSW, bo tak jak mówiłem, są lepsi i silniejsi ode mnie, ale oczywiście moim marzeniem by było walka w KSW i się fajnie pokazanie z racji tego, że jestem sportowcem i lubię wyzwania.
Zwojować tak.
Zawsze wiesz, jak ja te wyzwania brałem. Nie bałem się bić z mocniejszymi i tak samo w sumie jako jeden z nielicznych, albo jedyny, nie wiem, wiesz, kto jest Wielki Bu?
Kojarzę, no.
Wielki chłop 140-kilowy, nie bałem się z nim podjąć wyzwania i miała do tej walki dojść.
Ale do walki finalnie nie doszło, nie?
Nie doszło, ale bardzo możliwe, że dojdzie, bo już o niej się dużo gada. Zobaczymy na razie za granicą, tam ma jakieś problemy z prawem czy coś, uciekł za granicę. Więc jak wróci, ten temat pojawi się ponownie, to oczywiście tak, ale za dobry pesos. <laughs> Szkoda zdrowia z takim chłopem, to już przy moim stylu walki, <laughs> przy takim gabaretach chłopa, no po tej walce nie sądzę, że wrócę do domu uśmiechnięty, prawda?
O, no tak, tak jest.
Wrócę porozwalany, więc jeżeli mam się bić, to już z takim chłopem to za dobry pesos.
Tak jest, za odpowiednie pieniądze. Zgadzam się z tą w 100%. No bo co, no już powiedzmy zajmujesz się tylko sportami walki na chwilę obecną, czy...
Nie, nie, nie. Właśnie troszeczkę za dużo mam zajęć i jeżeli tak pójdzie, jak teoretycznie się zakłada, że już mnie chcą na kolejną galę i ktoś tam jeszcze się odzywa, może możliwe, że będę wypożyczony i te walk będzie dużo w roku. No na co dzień oprócz walkami, no, bym powiedział, że bardzo dużo robię, ponieważ jestem ajentem Żabki, mam swój sklep Żabka. Od razu mówię, nie jest to prosta rzecz.
Wierzę, wierzę.
Nie jest to prosta rzecz, ale czy opłacalna dla ludzi, którzy mówią, jest bardzo dużo negatywnych rzeczy na Żabkę, da się z tego zarobić. Natomiast żyć, żebym żył tylko z Żabki, ciężko. Ciężko żyć tylko z Żabki, ale jako dodatkowy biznes spoko, jeżeli mamy dobry punkt. Dodatkowo jestem trenerem personalnym i naprawdę tych treningów City Fit w Poznaniu, taka siłownia 2-4H.
A gdzie prowadzisz treningi, jeśli można?
No i tam robię około 7-8 godzin dziennie personalek, czyli Żabka, personalki. No jeszcze treningi, wiadomo, Ankos codziennie, więc połącząc to wszystko, no to ciężko. No i też nie można zaniedbywać social mediów, jakby nie patrząc, to też jakaś praca jest. Wiesz, jakbym powiedział, że tylko się tym zajmuję, no to wiadomo, można było śmiesznie.
Oj tak.
Natomiast łącząc dwie prace, trzy, i jeszcze social media, gdzie trzeba regularnie różne rzeczy robić, a to jest praca, to jest naprawdę praca, co 3 godziny czy dwie trzeba poświęcić, różne rzeczy robić. No to wychodzi tak, że o 7, 8 wychodzę z domu, a wracam 22, 23 i tak codziennie. No poza sobotą i niedzielą.
Więc naprawdę sporo, sporo rzeczy robię.
Sporo rzeczy, no ale nikt, jak to powiedziałeś, nic nie ma nic za darmo, nie trzeba...
Tak, ale mam zamiar już, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, jeżeli tych walk zacznie się pojawiać coraz więcej, za dobre pieniądze będę chciał się pokazywać jak najlepiej, więc będę powoli schodził z niektórych rzeczy. Nie z żabki, ale myślę, że z godzin treningów, ponieważ nie wyrabiam, po prostu nie wyrabiam zmęczeniem, prawda, żeby to wszystko pogodzić.
No wierzę, wierzę, wierzę. No do tego ci życzę, oby tak było, a my jedziemy dalej.
Dziękuję.
Hop. Raz, dwa, hop. No to mój drogi, na koniec jedno z moich ulubionych pytań. Gdzie Patryk Akinyeye widzi się za 5 lat? I sportowo, i prywatnie.
Dobre pytanie, więc tak. Z racji tego, że kocham sport, to na pewno nie chciałbym z niego zrezygnować, a że we frikach można jeszcze mieszać, to jeszcze chciałbym we frikach te 5 lat pobić się, dobrze zarobić, otworzyć jakąś fajną firmę, gdzie te pieniądze ulokować, bo najgłupsza rzecz u tych freak fighterów jest to, że fajnie pieniądze zarabiają, ale je przepierdzielają i później nie mają, proszą się o walki, robią wszystko, żeby z powrotem zaistnieć, bo te pieniądze przepierdzielają. Jeżeli ci ludzie są głupi, jak dostają łatwe pieniądze, to nie myślą o tym, żeby je gdzieś ulokować, tylko łatwo przyszło, to łatwo to rozwalają. Ja mam zamiar te pieniądze ulokować. Żyć godnie, ja mówię, że mam mieć willę z basenem, bo to nie o to chodzi, tylko żyć godnie, żeby nie musieć myśleć, kurczę, wiesz, co tam za 2 lata, czy stać mi na emeryturę, żeby te pieniądze były odłożone, żeby sobie podróżować i po prostu korzystać z życia. To mi tylko wystarczy.
Okej, okej. A prywatnie? Tak prywatnie w sensie, wiesz...
Prywatnie, no żona lub dwie żony, nie? <laughs> Nie, żona, dziecko, tak na spokojnie, bo jeszcze nie teraz, właśnie te za 4-5 lat, bo obecnie jeszcze nie czuję.
To nie czas, to nie czas.
Nie czuję, to nie jest ten czas na dziecko, więc za 4-5 lat jakaś partnerka, dziecko i już tak spokój.
Wszystko poukładane. Chociaż ciężko, ciężko.
Poukładane, tak, spokojnie.
Więc wydaje mi się, że będzie ciężko, chociaż ja się nie znam.
<laughs>
Słuchaj, stary, bo jeszcze wróćmy do tego tematu. Mówisz 5 lat freaków.
Tak.
Generalnie wydaje mi się, że tendencja, jeśli chodzi o freak fight, jest teraz troszkę spada w dół. Gdzieś tam w mojej ocenie troszkę się już rynek nasycił tym.
Tak.
A co ty o tym sądzisz?
Jest, nie ma już takiego boomu jak było, ale myślę, że się dalej tak są te zasięgi i te ilość ludzi, którzy kupują jest okej. Na przykład Prime teraz miał najlepszą galę i najbardziej sprzedającą się do tej pory. Są bardzo zadowoleni, więc tendencja gdzieś tam w fejmie jest w dół, gdzieś tam friki nie są już tak pikujące, że jest coraz lepiej. Obecnie troszeczkę spadły, ale jeszcze na takim poziomie, że spokojnie jeszcze przetrwają. Co będzie za 2-3 lata? Na pewno myślę, że z 2 lata spokojnie. Czy 5? Ciężko powiedzieć. Pewno jakieś ewolucje będą, coś będą kombinowali, jakieś zmiany będą, żeby to utrzymać, w jaką stronę to pójdzie, nie wiem. Ja mam nadzieję, że friki pójdą w taką stronę, że nie będzie tyle patologii, że to zostanie jakoś fajnie ujęte, że te walki będą sportowe, te osoby będą medialne, natomiast nie będzie wywlekania jakichś tam afer i nie będzie tyle patologii. Żeby tam był, wiecie, trash talking jak w UFC, Kłótnie, trash talking, ale żeby to nie szło aż w taki super patologiczny sposób. Tego życzę freak fightom i tego życzę sobie, bo też nie chciałbym tam debila z siebie robić.
Mhm. A powiedz mi, a wiesz, dlaczego ten była najlepsza sprzedaż teraz na Prime?
Dosyć ciekawa karta walk. A czemu nie? Tak nie wiem. Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Ci powiem dlaczego. Bo się bił Patryk Akinyeye.
Dlaczego? No, oczywiście.
A my jedziemy dalej. Raz, dwa, hopa. Hop, hop, hop. Ach, pięknie. Słuchajcie, moi drodzy. To był kolejny odcinek Eksperta w Ringu Ekstra. Moim gościem był Patryk Akinyeye. Coś na koniec, Patryk?
Moi drodzy, lajkujemy, subskrybujemy kanał. Pozdrawiam Was serdecznie. Arr.
Pozdro.